Witam Was w Car Mechanic Simulator. Tutaj mamy ściągacz do sprężyn. Tutaj możemy robić amortyzatory. Tutaj mamy różne osiągnięcia takie jakby. Możemy sobie powiększać swój garaż, możemy szybciej odkręcać jakieś śruby. Tutaj montujemy mm, oponę do felgi, albo w, tak, oponę do felgi chyba. Tutaj wyważamy koła. No i co? I chyba możemy zaczynać. Weźmy sobie pierwsze zlecenie. Pominąłem samouczek, no bo już grałem w tą grę, więc wiem, co się mniej więcej robi. I ważne jest, żeby czytać tutaj te, op- te opisy, bo to pomaga później, żeby naprawić samochód. Więc ja sobie to przeczytam. Okej, stan oleju i ogumowienia, czyli chyba będziemy musieli wymieniać koła i olej. Dobra, przestawmy samochód. Przestaw samochód, podnośnik A. Teraz tak. Wymień olej i spuść stary. To podnosimy sobie. Jeszcze raz. Jeszcze wyżej potrzebujemy. Dobra, i teraz tutaj mamy spust oleju. Podnośnik A. Użyj. Dobra, oleju już w środku nie ma. Teraz tylko jeszcze musimy nalać. Ok. Czekamy, aż olej nam się naleje. No, zaraz się naleje. Dobra. I tak, i musimy wymienić filtr powietrza, filtr paliwa jeszcze. Filtr paliwa jest tutaj z tyłu. A nie, w sumie to z przodu jest. Pomyliło mi się, tu jest filtr paliwa i filtr powietrza. Tutaj. No, dobra, klips typ A. Musimy te wszystkie klipsy zdjąć. Pokrywa. Tu jeszcze jeden, nie zdjąłem go. Dobra. Filtr powietrza. Jaki to jest filtr powietrza? Musimy sobie sprawdzić magazyn części. Zwykły i zwykły też filtr paliwa, ok. Od razu sobie kupimy.
A weźmy w głównym powietrza, powietrza, filtr powietrza, paliwa. Ok. Od razu sobie to zamontujemy. Dobra. Klips typ A. I mamy filtr paliwa. I tutaj już chyba wszystko. Więc opona standardowa B. Opona standardowa B. Opona standardowa. Dobra, i teraz kurczę. Opony. I teraz musimy sprawdzić rozmiar tej opony. Jaki to rozmiar jest? Zdejmijmy oponę. Jaki to jest rozmiar? dwieście pięć, pięćdziesiąt pięć R szesnaście. Czyli weźmiemy sobie tą oponę standardową, ilość cztery, wielkość szesnaście i tutaj musi być dwieście pięć, pięćdziesiąt pięć. Tak? Dobrze pamiętam chyba. Tak mi się wydaje, że tak musi być, że pięćdziesiąt pięć R było. Jeszcze raz sprawdźmy. Tak, pięćdziesiąt pięć R, szesnaście. No i teraz tak, teraz musimy rozdzielić części i zamontować nowe. Zdejmij, zamontuj, bierzemy tą starą felgę i nową oponę. Dobra, zdejmiemy sobie od razu drugą. Albo zdejmiemy wszystkie od razu. Dobra, zdjąłem już wszystkie koła. Yy. Okej, to koło zdejmujemy. I to trzeba wyważyć. I to rozdzielamy. Dobra, ostatnie wyważanie. I zaraz będziemy montować koła. Dobra, wszystkie koła już zamontowałem. Jeszcze sprawdzę, czy nic nie muszę zrobić. Nic nie muszę, więc e, tutaj. Zakończ zlecenie i dostaliśmy dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt jeden pieniędzy. Jeszcze jakieś zlecenie. Jakie mamy zlecenia? Jakiś problem z hamulcami.
Okej, to weźmy to zlecenie. Jestem ciekaw, czy będziemy mieli podpisane, co trzeba wymienić. Bo później są takie zadania, że nie ma, nie ma podpisane, co trzeba wymienić i musisz sam wszystko rozmontować i zobaczyć, co jest yy, zepsute. Dobra, na pewno pompa A B S, bo jest nawet podpisane. Więc sobie ją szybko wymontujemy. Dobra. Yy, co my jeszcze tutaj mamy? Zacisk hamulca, tarcza hamulcowa wentylowana. Tylko nie wiem, nie wiem z której strony. Chyba tutaj na pewno będzie ta tarcza hamulcowa do wymiany. Na pewno będzie ta, bo jest cała w rdzy. Dobra. Tarcza hamulcowa wentylowana. No tak jak mówiłem. Więc klocki hamulcowe to nie to. Ok. Może od razu kupię te wszystkie klocki hamulcowe, żeby później nie kupować. I zacisk hamulca też, ok. Czyli tak. Zacisk, klocki i jeszcze tarcza wentylowana. Ok, więc tutaj to zamontuję. Tylko muszę pamiętać, żeby założyć te stare klocki, no właśnie. A, jeszcze koło, dobra. Dobra, sprawdźmy, gdzie jeszcze. Tutaj nie wydaje mi się. Tutaj jest zacisk hamulca. A tutaj nie wiem. Dobra, wydaje mi się, że w tym i w tym po drugiej stronie. Jeszcze jest coś do wymiany. Nawet możemy sobie sprawdzić w sumie.
Tryb badania. sześćdziesiąt trzy procent. siedemdziesiąt pięć procent. Gdzie może być? No tutaj na pewno. A tu? Nie, to tam z przodu? To tu z przodu musi być ten klocek hamulcowy gdzieś zepsuty. Klocki hamulcowe. A, no są zniszczone. To nie widziałem. Dobra, to wymontujemy tutaj to koło. Zacisk hamulca. Mam nadzieję, że tłoczek zacisku hamulca nie trzeba, że jest dobry. No, jest dobry, okej. Szczęście. Więc tylko potrzebowaliśmy zacisk hamulca. Dobra. Jeszcze tutaj tylko klocki hamulcowe. Szybko koło wymontowujemy. Dobra, mamy klocki hamulcowe. Szybko wymieniamy na nowe. Zacisk hamulca stary dajemy. Ok. Jeszcze tylko koło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i mamy kolejne zleconko zrobione. A nie, jeszcze pompa A B S, zapomniałem. W sumie to on da, oddałbym bez. Pompa. Czemu mam kapsloka? Pompa A B S. Okej. Pyk. Tutaj montujemy. Przykręcamy. Ostatnie trzy, dwie śrubki. No i mamy kolejne zleconko. Może trochę tańsze, ale jest. Czy mamy jakieś punkty? Nie mamy żadnych punktów. Czy to są tylko punkty? Nie wiem. Ja nie wiem właśnie. Za każdym razem nie wiem, jak się te punkty zdobywa. Na pewno ze zleceń, ale nie wiem, czy to jest pokazane gdzieś, czy nie. Układ hamulcowy. Same hamulce. Czemu same hamulce? Ja tak. Hamulców co my nie chcemy chyba. Czekamy na nowe zlecenie. Co my radio mamy?
Włącz, wyłącz radio. Halo? Radio nam nie działa. Zepsute radio mam. Dobra. Musimy poczekać na zlecenie. Yy, to może posprzedaję jakieś takie rzeczy zniszczone. Dobra, mamy zlecenie. Bo był taki dźwięk. Zlecenia. Same układy hamulcowe. No dobra, to już biorę ten układ hamulcowy. Lepsze to niż nic. Szybko. Przestaw samochód. I w sumie w prawym górnym rogu też mamy zlecenia pokazane. Klocki hamulcowe, tarcza hamulcowa wentylowana. Dobra, pod niech to się podnosi. A ja od razu kupię te rzeczy. I dwa razy klocki hamulcowe. Dwa razy, dobra. Co my tutaj? Na pewno nie tutaj. Możliwe, że tutaj. Będę sprawdzał wszędzie. Żeby nie... nie... O, dobra, tutaj mamy. Żeby nie rozbierać wszystkiego. Tutaj... Dobra. Zacisk hamulca. Zdejmujemy. Klocki hamulcowe wymieniamy na nowe. Ale to jeszcze z, z, po lewej stronie musi być nowy zacisk, nowe klocki muszą być, bo dwa razy mieliśmy wymienić klocki. Dobra. Szybko jeszcze koło zamontuję. D- właśnie dobrze, dobre w tej grze jest to, że można później w tych tutaj jakby osiągnięciach, czy tam umiejętnościach, nazwijmy to tak, można kupić coś takiego, że szybciej się właśnie śrubki odkręca. To jest bardzo przydatne. No, więcej czasu można zaoszczędzić na tym. No, a jednak to trochę trwa. Dobra, tutaj mamy i klocki hamulcowe, i tarczę wentylowaną. Dobra. Klocki hamulcowe. Okej, a jeszcze opona z felgą, czyli koło jeszcze zamontujemy.
Dobra, mamy już trzecie zlecenie dzisiaj. No niestety trochę mało pieniędzy. O, właśnie. Czyli to są te punkty w prawym górnym rogu, tu gdzie mamy pieniądze, zlecenia, punkty X P i te punkty. Okej, to już wiemy, jakie sprawdzać. I właśnie tutaj mamy przykręcaj, odkręcaj w tej części. Myślę, że weźmiemy to przykręcaj i odkręcaj pięćdziesiąt razy szybciej. pięćdziesiąt procent szybciej. To może zrobimy jeszcze jedno zlecenie. Chyba że będzie krótkie, to może dwa. Albo weźmy to. Yy, to zlecenie jedno sobie zrobimy. Dobra. Bo ono może być całkiem długie. Yy, przestaw samochód. Stan auta. O, właśnie o tym mówiłem, że tutaj trzeba znaleźć części, które są zepsute. Więc czyta, trzeba przeczytać to, co ja sobie przeczytam. Dobra, rozrząd, więc to jest tutaj rozrząd. Właśnie. Więc sobie wszystko musimy tutaj, wszystko tutaj musimy zdemontować, żeby naprawić ro-, rozrząd. Ale nie wiem, co jest zepsute, bo tutaj nic nie widzę. Może w środku może być zepsute. No nie wiem. Jeszcze wszystko w tym rozrządzie prawie, prawie wymieniłem, a nic nie jest zepsute. Tutaj mamy dwa koła zębate. A i też te wałek, wałki rozrządu. Cewka zapłonowa. No więc trochę rzeczy będziemy musieli wymienić. Możemy już wszystko montować. Montaż części. A tutaj nie widziałem ich w tym srebrnym. Tego wałku. Wałka. Dobra, koło zębate. Drugie. Teraz pokrywa głowicy. No i teraz dużo szybciej się te śrubki odkręca. Cewki zapłonowe. Trze-, druga, trzecia i czwarta. Pasek rozrządu mamy. Słona rozrządu. Dobra, koło pasowe. Wszystko tutaj jeszcze musimy zamontować. No niestety trzeba wszystko montować od nowa. Pompę wody.
I to jest ostatnia rzecz, jeszcze tylko paski klinowe. Jeszcze tu jest chyba pasek jeden klinowy. I ostatnia rzecz. Dobra. Teraz olej. Musimy wylać stary i wlać nowy. No, jeszcze trzeba podnieść. Dobra. No, halo, dobra, wylewa się. Teraz na dół. No i teraz musimy tylko jeszcze wlać olej. No, jeszcze trochę. Dobra. I to jest chyba wszystko, nie? Tak. Mamy już trzecie zlecenie. Albo czwarte nawet. Już sam nie wiem, już się pomyliłem. Już pomyliłem się w liczeniu. Dobra, chyba właśnie montuj i demontuj części pięćdziesiąt razy szybciej sobie yy, odblokujemy. To są ulepszenia. No właśnie, ulepszenia, nie umiejętności. pięć procent zniżki w sklepach. O, to jest dobre. A później... Dobra, yy, to w następnym odcinku chyba uda nam się odblokować powiększenie naszego garażu.